Dzisiejszy odcinek będzie o takim oto racerze, to jest Emax i ma to być taki racer dla początkujących, dla takich bardzo początkujących. Czym różni się od innych racerów i dlaczego jest taki niby dla początkujących? Zapraszam do materiału. Zanim pokażę Wam, co mamy w zestawie, wytłumaczę jego fenomen. Emax stworzył kod jakby latania dla tego drona od podstaw i wprowadził kilka trybów dla takich bardzo początkujących. Pierwszy z nich i drugi, powiem Wam szczerze, ja bym po prostu skipnął. Polega to na tym, że jak macie aparaturę, to na pierwszym trybie po prostu całością sterujecie tylko i wyłącznie tym drążkiem, czyli obracanie się i latanie do przodu. Wysokość trzyma nam sam. W drugim trybie możemy obracać już tym drążkiem, możemy przechylać lot w zależności jakie tam mamy potrzeby, natomiast nie możemy sterować góra-dół, też jest to robione automatycznie. W trzecim trybie i tym, który ja uważam, że jest jedyny słuszny, mamy już jakby pełną kontrolę, czyli nie dość, że utrzymujemy sobie wysokość, obracamy, no to sterujemy również przechyłem tego drona. I szczerze mówiąc, jeśli zamierzacie w przyszłości latać dronami, to ja od razu właśnie włączyłbym ten trzeci, najtrudniejszy tryb. Jeśli potrzebujecie na początek sobie poćwiczyć, to wystarczy pobrać jakiegoś symulatora, wziąć sobie pada na przykład do Xboxa i poćwiczyć. Ok, jeśli ktoś bardzo boi się latać dronami, w sensie nigdy nie miał styczności ani w grach, ani w ogóle na żywo z tego typu elektroniką, no to może te tryby się przydadzą, zwłaszcza jeśli zamierzacie latać w przyszłości bardziej takimi dronami właśnie wyścigowymi, a nie rekreacyjnymi, na przykład do fotografii jak DJI czy Parrot Anafi i tak dalej. Także może te tryby się przydadzą. Jednego trybu ten dron nie ma, mianowicie nie ma trybu akro. Ten go ma, ale o tym powiemy sobie w następnym odcinku. Zatem zobaczmy, co mamy w zestawie. Zestaw ma być przeznaczony dla takiej osoby początkującej, dlatego mamy tutaj praktycznie wszystko i jest to już jakby ze sobą sparowane. Czyli mamy gogle, mamy drona, mamy baterię, mamy aparaturę. Jak to wszystko włączymy, to od razu mamy podgląd i możemy latać. Aparatura, powiem Wam szczerze, jest dość duża. W miarę dobrze się trzyma w rękach, ale jeśli latacie w ten sposób, czyli trzymacie jakby dwoma palcami, no to jest to tak, że tak powiem, średnio wygodnie. Jeśli latacie tak, czyli trzymacie sobie jak standardowego pada do gier, no to jest w miarę ok. Chociaż na moje ręce mam dość duże, jest on tak na styk, więc jeśli zamierzacie kupić to dzieciom, a wiem, że dużo osób może o tym myśleć, biorąc pod uwagę, że jest to dla początkujących, no to mogą mieć problem z trzymaniem tego. Na szczęście możecie oczywiście podpiąć swoją aparaturę, więc jeśli taką macie, no to możecie tak zrobić. Jeśli chodzi o gogle, mamy tutaj oczywiście taką baterię z tyłu, którą podpinamy, żeby podpiąć zasilanie. W zestawie mamy tylko jedną taką antenę, która jest, powiedziałbym, no nie jakaś najwyższych lotów. Tutaj macie miejsce na jeszcze jedną. Jeśli chcecie, możecie sobie oczywiście te anteny wymienić na jakieś takie bardziej grzybkowe.
i ten zasięg poprawić. Możecie oczywiście zmieniać kanały i częstotliwość, możecie robić to automatycznie albo manualnie, no i możecie regulować tutaj tę odległość ekranu od oczu. Niestety nie mamy tutaj żadnego wyjścia wideo, więc nie będę Wam w stanie dokładnie pokazać, co widzi operator, ale postaram się tu umieścić w środku kamerkę, żebyście po prostu zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda. Same okulary są całkiem wygodne, powiem szczerze, że wygodniejsze od tych w tym dronie. To tak jak mówię, na następny odcinek. Tylko nie wiedzieć czemu tutaj w środku wszędzie jest na biało, więc nie ma takiego jakby całkowitego odcięcia takiej jakby sali kinowej, tylko po prostu widzicie cały czas te ścianki. Zwłaszcza że ten ekran trochę mimo wszystko światła daje. Jeśli chodzi o samego drona, no to jest to dość niewielki dronik, w miarę wytrzymały, macie tutaj osłonę oczywiście na śmigła. Typowo jest to taki bardziej do latania po pomieszczeniach. Bateria to jest taka standardowa, którą możecie kupić praktycznie w każdym sklepie modelarskim. Możecie zamówić sobie większą albo lepszej wydajności, jeśli potrzebujecie. I ma nam ona wystarczy na jakieś 2 do 4 minut lotu. Ja teraz wiem, wszyscy się uruchomią i powiedzą, kurwa, co to jest 2-3 minuty lotu? Słuchajcie, owszem, może macie trochę racji, ale z drugiej strony musicie pomyśleć o tym trochę inaczej. To nie jest taki typowy dron do robienia fotografii GPS, gdzie tam odlatujecie na nie wiadomo jakie odległości. Na chwilę możecie sobie puścić gałki, porozmawiać z kimś, podrapać się po głowie i spokojnie wrócić. Tutaj latacie raczej ciągle na FPV, czyli to nie jest tak, że sobie puścicie drążki i sobie odpoczniecie, tylko cały czas jesteście skupieni. I uwierzcie mi, te 2-3 minuty to jest wystarczająco na taką jedną sesję. Po drugie, to nie jest tak, że jak podpinacie taką baterię, to musicie czekać na kalibrację, na złapanie GPS-a, tylko podpinacie i lecicie dalej. A jako że latacie bardzo blisko siebie i te baterie nie są drogie, to po prostu podlatujecie, podmieniacie i lecicie dalej. Całość zejdzie Wam może 30 sekund. Jeżeli chodzi o sam lot i ogólnie jakby ergonomię całego drona, to ja porównałbym go jako trochę taka hybryda pomiędzy Parotem Mambo a tymi JJRC H36 bodajże, tymi takimi malutkimi dronami. Sam lot jest bardzo precyzyjny, opóźnienie obrazu jest praktycznie zerowe, więc no spokojnie możecie na tych goglach latać i orientować się w miarę. Dla kogoś, kto głównie lata takimi dronami rekreacyjnymi, no to wymaga to trochę przyzwyczajenia, jest to jakby trochę nowa perspektywa. Nawet jeśli do tej pory lataliście patrząc sobie tam na telefon, podgląd na żywo, to tutaj jest to zupełnie co innego. To jest o wiele większa dynamika, o wiele więcej skupienia to wymaga, co nie znaczy, że jest to niefajne, wręcz przeciwnie. Jeśli latacie sobie w jakichś tam pomieszczeniach, czy nawet na zewnątrz, to naprawdę dostarcza to całkiem niezłych emocji. Oczywiście, jeśli potrzebujecie i macie, możecie podpiąć swoją aparaturę, swoje gogle, swoje anteny i jakby trochę tuningować całość, ale dla kogoś, kto jakby się na tym nie zna, nie wie jak to dobierać, No to jako takie całe rozwiązanie all in one w jednej paczce, tylko włączacie i latacie, no to wyszło im to całkiem nieźle. Warto tu powiedzieć o wytrzymałości, bo dość często rozwalałem się tym dronem. O ściany, spadał mi na podłogę i naprawdę nic się z tym nie stało. Mimo że te plastiki może nie wyglądają jakoś mega solidnie. Są na tyle twarde, że nic tutaj się nie stanie, ale na tyle elastyczne, że to po prostu Wam nie popęka, jeśli o coś tam walniecie. Oczywiście wszystko ma swoje granice, ale tak jak mówię, ja się sporo rozbijałem i on wygląda praktycznie jak nowy. Co do aparatury, można się oczywiście przyzwyczaić. Ergonomia jest ok, jeśli faktycznie trzymacie w ten sposób, jeśli latacie tak, no to może być nieco niewygodnie. Natomiast jeśli chodzi o okulary, pomijając to, że to wnętrze jest białe, to są naprawdę wygodne jak na takie okularki, które dostajecie w zestawie. Plus ta regulacja też pomaga Wam dobrać jakby odpowiednią odległość. Na początek wystarczy. Tymczasem ja sobie też latam na symulatorze. <laughs> Chwilę tym polatałem, ale powiem Wam szczerze, dla kogoś, kto nigdy nie latał racerami, jest to zupełnie nowe doświadczenie. Trochę już umiem i myślę, że czuję się na tyle pewnie, żeby nagrać faktycznie recenzję tego quada. To jest już taki bardziej, powiedzmy, tiny whoop, taki faktycznie, że macie ten tryb akrobatyczny i naprawdę lata się nieźle, ale to w następnym odcinku. No dobrze, koniecznie dajcie mi znać, co wy myślicie na temat tego drona. Jeśli zastanawiacie się, gdzie go można kupić, to link do sprawdzonego sklepu zostawiam w opisie. Powiem szczerze, gdybym miał się zastanawiać, co kupić, gdybym miał kupować dla siebie, to raczej wybrałbym od razu tego i po prostu przełączył sobie na taki zwykły, chillowy tryb i poćwiczył na symulatorze. Ale jeśli bym szukał czegoś dla dzieciaka, no to raczej bym wybrał to. Głównie dlatego, że po prostu jest łatwiej się nauczyć na nim latać. No dobrze, dziękuję Wam za uwagę. Jeśli nie wiesz, co teraz oglądać, tutaj macie podpowiedzi. No i jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał. No i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się!